Ten najważniejszy. Wiesz, to możesz zrobić.
Gram w tym filmie postać Leny i Lena jest zwykłą dziewczyną z blokowiska, która interesuje się hip-hopem, tworzeniem muzyki. Jest bardzo emocjonalną osobą, mimo że czasami po niej tego nie widać, to te emocje z niej wychodzą w kulminacyjnych momentach. Nie ma również mamy, więc w życiu jest jej też trochę trudniej. Ma paczkę znajomych, która jest dla niej największym wsparciem. No i ma tatę, który trochę utrudnił jej teraźniejsze życie i trochę ma za to do niego pretensje.
Zupełnie coś nowego dla mnie. Nigdy wcześniej nie grałem w filmie z rolą mówioną. Miałem tam jakieś doświadczenie z pracy statysty. Także jak najbardziej na plus.
Wiele emocji towarzyszyło mi podczas grania tej postaci. Od radości podczas sceny finałowej, po złości, kiedy burzyłyśmy ścianę, ale też dużo było takiej niepewności, bo ja sama poznawałam tą postać i sama jestem zupełnie inna niż ta bohaterka i to też było dla mnie wyzwaniem.
Lena jest w sumie, nie mam z nią jakichś takich bardzo bliskich relacji i w sumie podoba mi się to, jakie ona ma zainteresowania, jakiej muzyki słucha, bo znana mi była tylko taka muzyka klasyczna, którą grała Klementyna, tak jak akordeon.
Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj, dziewczyno, bo cię pobodą.
Jeszcze głośniej!
La la la.
Głośno!
Pierwszy raz miałam taką styczność z akordeonem, że musiałam sama ja na nim grać, a w zasadzie udawać, że gram, ponieważ akordeon nie miał wnętrzności, nie <laughs> wydawał dźwięków. Po prostu to musiało wyglądać tak, jakbym wiedziała, co robię.
Muzyka w filmie jest to połączenie folku ze współczesnością, głównie z rapem, tak? Czyli mamy sekcję tak jakby instrumentalną, gdzie dużą rolę odgrywa akordeon. Jest tak jakby głównym instrumentem. No i jest to wszystko przerobione w taki nowoczesny, współczesny sposób z hip-hopowymi perkusjami, wstawkami, no i z elementem rapowania oczywiście.
Są to młodzi ludzie, którzy zostali wyłonieni do tego projektu z bardzo dużej ilości chętnych. To są aktorzy, to są tancerze, wokaliści i oczywiście ludzie, którzy chcą zajmować się filmowaniem zza kamery, czyli tak zwana grupa multimedialna.
Mamy instruktorów, mamy fajną kadrę, która przygotowywała ich do realizacji zdjęć. Grupa multimedialna rozpoczynała swoją pracę od pracy nad scenariuszem, z opiekunem reżyserii. Później przyszedł okres prób bardzo długich przez okres wakacji. No i oczywiście tych wyczekiwanych zdjęć filmowych, bardzo ciężkich. Mieliśmy 9 dni.
Kręciliśmy pierwszy dzień zdjęciowy tutaj niedaleko, przed blokami na Rapackiego. I tam niestety troszeczkę trudno było zadbać o ciszę odpowiednią na planie, więc prawie co chwilę ktoś nam się pojawiał, a to śmieciarka, a to pan kurier, a to rodzina z dziećmi, a to pan z pieskiem. I raz się zdarzyło właśnie, że panie z dwóch bloków, z balkonów do siebie krzyczały.
Cisza na planie, będzie ujęcie!
O, teraz to na pewno będą cicho.
Nie doszło do nich. Halo, drogie panie na balkonie, można chwilę ciszy? Dziękuję. Sekundka, okej? Dzięki.
Reżyserem jest grupa młodych ludzi, która jest prowadzona przez instruktora, który jest specjalistą z reżyserii. Jest to Hubert Patynowski, nasz radomianin, który jest filmowcem póki co jeszcze niezależnym, ale już z dużymi dokonaniami, bo wygrał Gdynię.
Trafiłam do projektu w sumie przez przypadek, ze względu na to, że moja przyjaciółka wysłała mi informację, że powstaje taki projekt i przeglądając propozycję, jaką rolę mogę pełnić, zobaczyłam reżyserię filmową. Będąc na planie filmowym, bardzo spodobało mi się bycie reżyserem i długo myślałam nad tym, czy dalej w tym kierunku nie pójść. I kiedy w amfiteatrze pojawiła się możliwość zajęć z reżyserii filmowej, stwierdziłam, że to jest idealny moment, żeby właśnie rozwinąć się w tym dalej i spróbować tego.
Jest to projekt z budżetu obywatelskiego Mazowsza z 2020 roku, który to złożyłem według swojego pomysłu. Pomysłem była realizacja filmu fabularnego o gatunku musical. Na samym początku rozpoczęliśmy współpracę z Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia, ponieważ jako podmiot mazowiecki to właśnie Elektrownia z formalnego punktu widzenia realizuje ten projekt. Partnerem technologicznym projektu jest Miejski Ośrodek Kultury Amfiteatr wraz z Pracownią Nowych Mediów.
Dostałam wspaniałe zadanie, czyli bycie kierownikiem produkcji. Miałam pod sobą zespół wspaniałych producentek, z którymi, mówiąc kolokwialnie, ogarniałyśmy plan zdjęciowy aktorów. Atmosfera była bardzo dobra, kręciliśmy w ciągu dnia, więc było dużo energii. Była piękna pogoda, która nam jakby jeszcze ten poziom endorfin podnosiła. Zdjęcia nocne były troszeczkę cięższe i tutaj już bardziej dawało się zmęczenie we znaki, ale staraliśmy się być jak najbardziej profesjonalni i dawać z siebie 200%.
Julka jest dziewczynką bardzo bystrą, śmiałą, bardzo energiczną. Julka próbuje zaimponować Kindze, oraz Disneyowi i chcę razem z nimi dołączyć, chcę do ich gangu, chcę być taka cool, taka super.
Z Julką mi się bardzo dobrze współpracowało, bo tak jak mówiłam, ona wchodziła na plan i chciało mi się uśmiechać, chciało mi się działać. Tam wiadomo, czasami były jakieś drobne potyczki, no to jest nieuniknione, ale finalnie moim zdaniem wychodziło zawsze z Julką akurat bardzo dobrze i super mi się z nią pracowało. Klementyna, ja wierzę, że ona jest naprawdę bardzo miłą i sympatyczną dziewczyną, tylko że w filmie akurat jest pokazana w bardzo trudnej sytuacji. Była przedstawiona jako właśnie ta nowa postać w okolicy, taka różniąca się od reszty postaci.
Zapraszamy na film!